Vlog ze Sztokholmu, rozpoczęcie numer 2.
Tak. Próba numer <laughs>
<laughs> Się nagadałyśmy, grzecznie się z wami przywitałyśmy. Potem się okazało, że mam ustawiony tryb, przyspieszenie dwudziestokrotne.
Ale...
Zatem, kochane, witamy Was jeszcze raz bardzo serdecznie.
Ze Sztokholmu!
Ze Sztokholmu w piątkowe południe.
Jestem tutaj razem, cały weekend zresztą spędzimy razem z Dorotą z bloga oraz kanału YouTube Olfaktoria. Zapowiada się naprawdę fajny wyjazd. Pogoda jest, powiedziałabym, że rozpieszczająca, bo tak jak Wam pisałam na blogu, spodziewałam się minus 20 stopni. No chociaż 10 kresek poniżej zera, bo wszyscy jak kupowałam bilety stwierdzili, że w grudniu do Sztokholmu, że oszalałaś.
Tak.
Ale jest około 4-5 kresek powyżej zera. Coś mi się wydaje, że zaczyna padać, ale może to tylko mi się wydaje. W każdym razie pogoda nie jest najgorsza.
Chyba wydaje się.
Żeby, wiecie, zawsze może być gorzej, żeby tylko tak było, nie?
Także zawsze może być gorzej. Tak, z takiego założenia wychodzimy.
<laughs> Przyleciałyśmy dzisiaj rano, także samolot mieliśmy bardzo wcześnie, leciałyśmy moim ukochanym samolotem, czyli Embraerem 170. To jest mój absolutnie ulubiony model samolotu. Mimo że na stronie lotu było napisane, że są wszystkie miejsca zajęte, po wejściu do samolotu okazało się, że było nas garstka, nie wiem, ze 20 osób może na 70 miejsc.
Bardzo dużo wolnych miejsc. Tak. A pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło, powiem wam.
Także było bardzo komfortowo, bardzo przyjemnie. Nic się w samolocie nie działo, lot był bardzo przyjemny. Dorota nawet była zdziwiona, że żadnych atrakcji ze mną nie było.
Tak, właśnie jestem zawiedziona, słuchajcie. Basia była spokojna, uśmiechnięta, nie wiem, o co chodzi.
Bardzo mi było miło.
Tak, liczę na jakieś przygody w drodze powrotnej.
Nie no, ja nie liczę, żeby tylko tak było, to by będziemy zadowolone. Słuchajcie, uciekamy, bo już mi tutaj ręka odmarza. Do starówki, do której teraz się udajemy, do sztokholmskiego Gamla Stan. Mamy, mam nadzieję, rzut beretem.
Rzut beretem.
Także możesz rzucać beretem. <laughs>
<laughs> Moją czapką właśnie, bo wygląda w niej jak... Nie powiem co.
Ale ciepło. Jak mi będzie zimno, to też założę, więc o moje uszy i głowę się nie martwcie.
Tak. <laughs> Ponieważ wieje wiatr, dlatego Basia też powinna założyć czapkę.
Tak.
Ja nie wiem, co ona tutaj wyprawia.
Założę, <laughs> jak będzie zimno, to na pewno założę. No to co, idziecie z nami. Zmieniamy zdanie, jednak faktycznie jest zimno. Idziemy teraz do pałacu, który jest po naszej prawej stronie. Kupiłyśmy bilety. I zobaczymy, czy faktycznie było warto go budować 60 lat. Bo jak wyczytałyśmy, początkowo w zamiarze miało trwać to 6.
Tak. Cześć.
Także idziemy zobaczyć, o swoich wrażeniach opowiemy Wam za chwilkę.
Byłyśmy w pałacu, co zresztą widziałyście. Bardzo nam się podobało.
Następnie byliśmy w restauracji.
Po czym poszłyśmy do włoskiej knajpki. Zdecydowałyśmy się na pizzę, która była przepyszna.
Pyszna, dokładnie.
To nie była taka włoska pizza jak u nas, tylko taka włoska pizza jak we Włoszech.
Tak.
Także było po prostu
I nazwa knajpy to Michelangelo czy coś tam.
Michelangelo?
Więc polecamy.
Tak. A teraz idziemy na kawkę.
<laughs> Tak, wdrażamy moją zasadę w życie, czyli w jednej restauracji lunch, a w drugiej deser.
Potem musimy wypić jakąś kawę, bo jesteśmy no tak trochę padnięte.
Basia nadal nie ma czapki, chciałabym zauważyć. Także jak będzie chora, to...
Ale już wyciągnęłam... Przepraszam, przepraszam, już wyciągnęłam rękawiczki, które dostałam od mojej siostry w spadku, ale jeszcze, na razie jeszcze dzierżę je jeszcze w dłoni, jak zrobi się zimniej, to je na pewno schowam.
Także jest postęp.
W ogóle ja i moja uzależniona od Snapchata koleżanka Dorota <laughs> właśnie wróciłyśmy do hotelu. Jesteśmy, <laughs> jestem ci, że jestem taka zmęczona.
Wykończone, tak.
Naprawdę jesteśmy wykończone.
Będziemy oglądać telewizję teraz.
Dorota się śmieje, że włączyłam tam CNN. Ale wiecie, że ja nie posiadam w domu telewizora, a jeżeli coś oglądać, to CNN, bo to jest jedyna stacja, która jest po angielsku, jedyna stacja, która nas interesuje, no i jedyna stacja, którą zrozumiemy. Dlatego, że <laughs> język szwedzki jest dla nas nadal zagadką.
Tak, jest bardzo...
Światło? A. Więc teraz szybki demakijaż i będziemy lecieć na basen. To jest moja kosmetyczka z Oysho. Co prawda nie czuję się dzisiaj jak superstar, ale kosmetyczka jest naprawdę bardzo ładna. Więc szybki demakijaż, tylko chusteczki, bo dzisiaj makijaż i tak już w stanie szczątkowym, więc demakijaż i lecimy na basen.
Zimno! Dzień dobry, dzień dobry, kochane. To Sztokholm, dzień drugi. Za chwilę myślę, że będziemy szły na śniadanie. Także idę sprawdzić, czy Dorota jeszcze zipie. Oby tak. Nie ma to jak nogą otwierać drzwi. Wstała, nie wstała? Chyba nie wstała. Chyba trzeba będzie wyciągać za nogi. Jest jogurt naturalny, jest śniadanie. Także jestem zadowolona.
Tutaj na rogu, co? Idziemy właśnie zwiedzać ratusz. Także domyślam się, że za chwilę pokażemy właśnie, jak to wszystko wygląda wewnątrz i jeszcze na...
Tak, i koniecznie idziemy na wieżę widokową, więc pokażemy Wam panoramę miasta z wieży widokowej.
Tak, i na wieżę. Tak, chciałabym zauważyć, że Basia znowu nie ma czapki. Natomiast pogoda dzisiaj jest, słuchajcie, o wiele, wiele lepsza niż wczoraj. I nawet można założyć okulary przeciwsłoneczne, jak widzicie.
Dorota pełni tutaj funkcję mojej mamy, która zawsze też to powtarza.
Tak.
Także dziękuję Ci za troskę.
Dokładnie. Na szczęście tutaj o włosy Basi.
Tak, o moje uszy. Ale nie, jak będzie zimno, to naprawdę...
Nie.
Wczoraj założyłam, to dzisiaj jak będzie zimno, to też założę. Także co, zaraz już wchodzimy do środka i widzimy się na górze. Co prawda na górę jeszcze nie dotarłyśmy, ale na dziedzińcu takich widoków to się nie spodziewałyśmy. Jest po prostu przepięknie. Właśnie przed chwilą rozmawiałyśmy, że to jest idealne miejsce na jakąś sesję zdjęciową. Po prostu myślę, że zdjęcia tutaj wykonane wyglądałyby przepięknie.
Ej, tutaj możemy sobie foto zrobić.
Nieoczekiwana zmiana planów. Niestety nie pójdziemy na wieżę, dlatego że wieża o tej porze roku jest nieczynna, jest zamknięta.
Tak, jestem bardzo smutna z tego powodu.
I muszę szczerze przyznać, że jestem bardzo tym faktem niepocieszona, szczególnie, że nie było o tym mowy w moim przewodniku, więc przewodnik dostaje kciuka w dół.
Tak.
Ale w zamian za to o godzinie 13, czyli za jakiś niecały kwadrans, mamy bilety i będziemy zwiedzać, także
Nie polecamy, tak. Mamy bilety! City Hall!
tak, także ratusz.
Wyszłam właśnie z ratusza. Byłyśmy na zwiedzaniu, które miało trwać 45 minut, natomiast w moim wypadku trwało jedynie 30 minut. Dlatego, że bałam się Wam o tym mówić wcześniej i jakby cieszyć się tym faktem wcześniej. Natomiast dzisiaj spełni się moje ogromne marzenie, coś, na co czekałam przez 5 lat, coś, o czym marzyłam przez ostatnie 5 lat. I coś, co jest bezpośrednim powodem mojego przyjazdu tutaj do Sztokholmu, bo nie tylko chodziło mi o poznanie i zobaczenie tego pięknego miasta i Skandynawii, ale właśnie również marzyłam, aby wydarzyło się to, co wydarzy się dzisiaj. O szczegółach opowiem Wam, mam nadzieję, za chwilę. Jeszcze nie chcę zapraszać się cieszyć, ale widzicie po mojej minie, że jestem po prostu super szczęśliwa. Także idę do taksówki i jadę na miejsce spotkania. Dotarłam właśnie do Svampen, jestem przed Sture Gallerian, także czekam. Czekam i mam nadzieję, że się doczekam, bo jak nie, to się popłaczę, przysięgam, że się popłaczę. Także czekam dalej. So now you know what was my mystery and what was my biggest dream, and I'm so happy that I can say that my biggest dream, that my biggest blogger dream came true.
Yay!
I finally, after about 5 years of reading blog, of her blog, I met my favorite blogger ever.
Oh,
It's Linda Juhola from the lindajuhola.com.
hi. <laughs>
And now you know, now I can come back home. I'm so happy. I'm so happy I met you. We spent,
Oh, that's so cute.
you know, it's so happy when you meet someone and someone is such a lovely person like you would think from the blog.
<laughs>
And Linda is, you know, it's my girl.
Thank you. I'm so honored. That's so sweet of you.
<laughs> Thank you very much.
And it was really nice to meet you too.
Yeah, we were sitting in the restaurant, and I will write about the restaurant on my blog, so you will have the link in the box below. But we were in a great restaurant called Colony.
Colony. Yes.
And it was some kind of ecological food,
It's a raw food, yeah, raw food place.
raw food. Yeah, we'll eat a delicious salad, and I wouldn't even think that the salad with those kinds of ingredients might smack so well.
Yeah.
<laughs> But it was great. So now I can go back home. I'm not even sad that tomorrow morning I'm going back because my biggest dream came true. So I can go back to Poland.
Oh. <laughs>
So now you know why I was so stressed and why I wanted to come to Stockholm so bad.
So, you know, I'm happy.
<laughs>
So I hope you give Linda big hugs, big kisses.
Oh.
And of course, the link to Linda's blog you're also gonna find down below. So, you know.
Yay.
So bye!
<laughs> Bye. <laughs>
Słuchajcie, ja nadal jestem w szoku, że po 5 latach śledzenia bloga Lindy, że ja ją poznałam, że ona jest tak wspaniałą osobą, jaką mogłoby się wydawać po tym, w jaki sposób ona pisze, w jaki sposób prowadzi swojego bloga. I ja jestem w szoku, słuchajcie, ja nie jestem osobą, która interesuje się życiem blogerów, celebrytów, jakichś gwiazd. Ja nie jestem osobą, która podziwia, czy która by się chciała spotykać z jakimiś sławnymi osobami, ale poznanie Lindy, poznanie osoby, na której bloga wchodzę codziennie, to jest pierwsza rzecz, którą ja jak wstaję robię. Codziennie wchodzę na jej bloga i poznanie Lindy było dla mnie od zawsze marzeniem i zawsze wiedziałam, że jeżeli tylko kiedykolwiek będę jechała właśnie do Sztokholmu, jeżeli tutaj przyjadę, to że moim marzeniem będzie, żeby się z nią spotkać. I Linda jakiś miesiąc temu, kiedy właśnie napisałam do niej maila, napisała, że oczywiście, że z przyjemnością się ze mną spotka. I wiecie, i po prostu jestem szczęśliwa, naprawdę jestem szczęśliwa. Wiem, że dla kogoś z was może to będzie się wydawać śmieszne, głupie, niedojrzałe, dziecinne, ale powiem wam, że poznawanie osób, które się podziwia, jest niesamowite. I to ma naprawdę dla mnie teraz jakby śledzenie jej bloga ma jeszcze większą wartość niż wcześniej, bo Linda jest wspaniałą blogerką, jest wspaniałą właśnie blogerką modową, ale jakby świadomość, że ona jest tak samo wspaniałą osobą, jaką myślałam, że jest właśnie poprzez czytanie jej bloga, sprawia, że ja się jeszcze bardziej cieszę, że jakby mogę wspierać ją w jej pasji, w jej pracy. I cieszę się, że po prostu takie osoby są, które w rzeczywistości są tak wspaniałe i tak dobre i tak przyjemne i takie ciepłe, jakie właśnie są w sieci. I bardzo się cieszę, także teraz to już, co by się nie działo, to już po prostu jestem szczęśliwa. Hej kochani, Sztokholm, dzień trzeci. W zasadzie nie Sztokholm, dlatego że znajdujemy się teraz nad Morzem Bałtyckim, a niedługo powinniśmy już wkroczyć na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Jesteśmy obecnie na wysokości 10 600 metrów, a na zewnątrz panują warunki niezbyt sprzyjające, gdyż są minus 62 stopnie Celsjusza. Także żadnych wycieczek poza obręb samolotu bym nie polecała. Jak widzicie, w doskonałym humorze wracamy do domu. Cała wycieczka przebiegła bardzo pomyślnie, dla mnie szczególnie pomyślnie, bo tak jak wiecie, tak jak już Wam opowiadałam, spełniałam swoje ogromne marzenie. Mam oczywiście nadzieję, że z przyjemnością tego vloga ze mną obejrzałyście. A po więcej informacji na temat Sztokholmu, zwiedzania miasta, tego co warto zobaczyć, znajdziecie oczywiście te informacje na blogu. Link zostawiam w opisie, a teraz już się z Wami żegnam. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, buziaczki. Pa!
What we do here is go back, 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 back.